Cześć, jestem Klaudyna. Zapraszam Cię do mojego podcastu, w którym będziemy rozmawiać o życiu, o pracy, o rozwoju i o tworzeniu słowami. Miłego słuchania. Od jakiegoś czasu chodzą mi po głowie dwa teksty, mianowicie artykuł Więcej damskich szatni Anny Schultz, opublikowany w Forbes Women, oraz fragment monologów Waginy Eve Ensler. I to właśnie z ich powodu zaczęłam zastanawiać się nad tym, czy naszym córkom łatwiej będzie pójść nieoczywistymi ścieżkami? Jak myślisz? Dziennikarka Anna Schultz zainteresowała się fabryką Mercedesa w Jaworze, gdzie trzydzieści sześć procent załogi zakładu stanowią kobiety. I one tam są doceniane nie tyle za predyspozycje fizyczne, co intelektualne i mentalne. No i chociaż należy pamiętać, że Polka w fabryce to nie jest absolutnie nic nowego, bo całe pokolenia polskich kobiet nie bały się ciężkiej fizycznej pracy, e, oczywiście przy jednoczesnym prowadzeniu domu i opiece nad rodziną, to jednak e, rynek nigdy nie był tak bardzo otwarty na nasz rozwój, nasz kobiet rozwój, jak teraz. E, I nikogo już nie szokują inżynierki. Nie panie inżynierowe, czyli żony swoich mężów, tylko inżynierki na wysokich stanowiskach. Powoli przestaje dziwić, gdy młode dziewczęta wybierają techniczne kierunki, by zająć się czymś innym niż to, co powszechnie uważa się za babski zawód. No i w tym artykule Forbes Women podane są przykłady uczestniczek e, takich warsztatów Girls Go Technology. I są to nastoletnie dziewczęta, które dzięki programowi mogą odkryć swoje talenty i predyspozycje, mogą poznać podstawy programowania, mogą nauczyć się pisania biznesplanu czy poznać metody autoprezentacji. No i wiele uczestniczek chce później pójść tą drogą, zamiast powielać schematy znane ze swojego otoczenia. Tutaj warto się zastanowić, jakie w ogóle możliwości mają młode kobiety z małych miejscowości. Ja akurat mieszkam w byłym mieście wojewódzkim i my tutaj mamy porządną politechnikę. No, mamy taki średniej klasy uniwersytet, który notabene sama kończyłam. Mamy też sporo dużych zakładów pracy i tak naprawdę nigdy nie zastanawiałam się nad tym, czy młode kobiety czeka tutaj coś konkretnego, bo tak naprawdę wybór dróg jest w Częstochowie dosyć, dosyć szeroki. I bohaterki tego artykułu pochodzą jednak z takiego miejsca, w którym większość dziewcząt idzie jedną z dwóch ścieżek. No albo siadają na kasie, albo zostają kosmetyczkami czy fryzjerkami. No bo tak robiły ich mamy, tak robiły ich babcie. Taki kierunek wydaje się więc dla nich tak naturalny i oczywisty i przede wszystkim jedyny.
No i właśnie stąd biorą się programy zachęcające młode kobiety do aktywizacji, do pójścia na studia, do znalezienia innej drogi, e, właśnie po to, żeby pokazać im, że można inaczej. I ja totalnie wierzę, że kiedy córki dziewczyn z mojego pokolenia, kiedy moja córka i one będą wchodzić w dorosłość, to będzie je przepełniać wiara we własne możliwości i w to, że mogą mieć inny pomysł na siebie. Taki nowy, zupełnie nieoczywisty, taki, którego być może dzisiaj sobie nie wyobrażamy. I zastanawiam się przy tej okazji, czy dorastanie jest dobrym czasem na wybór przyszłości. Nawiązuję tutaj do sytuacji z życia, gdzie jedna ze starszych osób z mojego otoczenia wyrażała e, absolutne ubolewanie nad chłopakiem, który poszedł do szkoły samochodowej, a teraz jest po dwudziestce, no i on robi coś zupełnie innego, więc hello, jak tak można. No i ja w tej rozmowie stanęłam po jego stronie, bo uważam, że szkole średniej i maturze przypisuje się stanowczo zbyt duże znaczenie. Ba, ja już dawno temu doszłam do wniosku, że i studia często bywają niepotrzebne. I w ogóle wybieranie drogi życiowej w momencie, w którym nie wie się absolutnie nic o samodzielnym, dorosłym życiu, jest dla młodych ludzi kosmicznym wyzwaniem. Jest to też o tyle bezsensowne, że w dwudziestym pierwszym wieku te pięć czy dziesięć lat na rynku nowych technologii, a co za tym idzie na rynku pracy, to jest przepaść tak gigantyczna, że wręcz no, nie do ogarnięcia rozumem. I wielu ludzi, tych młodych ludzi idzie na studia, bo tak im każą, bo nie wiedzą co robić, no bo to wydaje im się sensowne. No a potem się przebranżawiają, bo przed trzydziestką otwierają się przed nimi takie możliwości, jakich w ogóle nie było w kraju i na świecie, gdy oni mieli lat dziewiętnaście. No i myślicie, że ja, idąc na polonistykę, spodziewałam się, że potem przez lata jako social media manager będę w ciągu miesiąca zarabiać, no niestety, <laughs> stety lub niestety, więcej niż mój ojciec przez trzy miesiące zarabiał tyrając na hucie? No ale kto w dwa tysiące siódmym roku mógł w Częstochowie wiedzieć, że takie zajęcie będzie w ogóle możliwe? Gdybym ja wówczas znała przyszłość, w ogóle, w ogóle nie dałabym sobie wmówić, że muszę iść na studia i ja już wtedy rozwijałabym odpowiednie kompetencje, żeby wejść na rynek z impetem i no, działać w tym kierunku od samego początku. No ale tej maszyny zmieniającej czas nie mamy, więc no, nic, nic, sobie, nic nie mogę sobie z tym zrobić. No ale gdyby się dało, to bym tak właśnie zrobiła. I dodam w tym miejscu jeszcze coś, co być może zostanie uznane za kontrowersyjne.
Ale moim zdaniem większy wpływ na życie człowieka ma szkoła podstawowa niż na przykład studia czy liceum. Bo to właśnie w dzieciństwie kształtuje się wiele cech naszego charakteru, no i ujawniają się też pewne wrodzone predyspozycje. Wtedy też nawiązujemy pierwsze przyjaźnie i często są to przyjaźnie na całe życie. No i oczywiście nabywamy różne umiejętności społeczne. I oczywiście to jest tylko moje subiektywne odczucie, ale to, jacy jesteśmy dziś, moim zdaniem ma korzenie w tym, jakie było nasze dzieciństwo. Dlatego uważam, że zamiast naciskać na piętnastolatków, żeby teraz, zaraz, natychmiast określili się, jakie ma być ich dalsze życie, my powinniśmy okazywać tym dzieciakom zainteresowanie i dawać im wsparcie od samego początku, a gdy już będą wchodzić w dorosłość, no dać im trochę luzu, bo <laughs> niektórzy rodzice mają gigantyczne parcie, by posłać dziecko do najlepszego liceum w mieście. No potem obowiązkowo na dobre studia. No a potem taki dzieciak <laughs> boi się powiedzieć im, że halo, mamo, tato, ale ja bym wolał pójść inną drogą. No bo przecież oni mieli taki cudowny plan. No i oczywiście na bank włożyli w to kupę pieniędzy. W tym kontekście zastanawiam się więc, jaką drogą pójdą nasze córki. Moja własna ma siedem lat w tej chwili i myślę o, no, o jej pokoleniu, o ciut starszych i ciut młodszych dziewczynkach. W dobie ogromnej popularności mediów społecznościowych, blogów i influencer marketingu coraz więcej kobiet z mojego pokolenia odkrywa, że robienie biznesu to nie zawsze jest branie dotacji na otwarcie salonu kosmetycznego i zwijanie się z nim po dwóch latach, co przez bardzo długi czas było podstawą babskich jednoosobowych działalności. I ponieważ ja sama prowadzę firmę i oczywiście cały czas zależy mi na rozwijaniu jej, uczestniczę w wielu różnych inicjatywach dla przedsiębiorczych kobiet, należę też do biznesowych grup dyskusyjnych, biorę udział w szkoleniach, w kursach. No i to pozwala mi sądzić, że po pierwsze, światem biznesu online w naszym kraju rządzą kobiety. I to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji. A po drugie, coraz więcej przedstawicielek mojego pokolenia, a także czterdziesto- i dwudziestolatek poważnie myśli o rozwijaniu swojej działalności. No i to zarówno offline, jak i online. I wiesz co? Wiele z nich robi to świetnie. No i teraz wyobraźmy sobie, że mamy całe rzesze aktywnych zawodowo kobiet, które w wielu przypadkach łączą prowadzenie firmy z wychowaniem dzieci. Ja wierzę, że ich córki, że nasze córki wyrosną na kobiety, które nie boją się pójść własną drogą, które mają odwagę spełniać marzenia, nawet jeśli nie mają one związku z typowo babskimi profesjami. I dla których mówienie o pieniądzach nie jest tabu, a godziwe zarobki są czymś zupełnie naturalnym.
No i tutaj przypomina mi się fragment monologów Waginy, o których wspomniałam na początku. I ten fragment bardzo mi utkwił w pamięci. On przedstawiał historię kobiety straumatyzowanej przez to, jak dawniej traktowano pierwszą menstruację. I dla swojej córki ona chciała czegoś zupełnie innego. I dlatego ta przywitała pierwszą miesiączkę tekstem: dzwoń do ciotek, czas na świętowanie. I to jest właśnie to, o co mi chodzi. Abyśmy zapomniały o tym, jak przez lata nas ograniczano i wtłaczano w różne schematy. Po to właśnie, żeby nasze córki były pewne siebie i nie musiały odtwarzać utartych ścieżek tylko dlatego, że są kobietami. No i tutaj mi przychodzi na myśl biznes moich rodziców, bo ja właśnie byłam taką córką, która wyrosła na przedsiębiorczą kobietę. I kiedy w artykule Anny Schulz czytałam o tych dziewczętach, dla których otoczenie widzi tylko tę jedną drogę, tak jak matka i babka, zostań fryzjerką, kasjerką, kosmetyczką, pomyślałam, że miałam ogromne szczęście, e, iż mogłam obserwować, jak rodzi się, kwitnie, no i niestety również upada biznes moich rodziców, bo to jest niesamowicie wyposażające na przyszłość. Mhm. Moi rodzice prowadzili razem przez kilka lat agencję poligraficzną i zaczynali, może kilkanaście, jejku, nie pamiętam, ale długo, długo to trwało. I oni zaczynali w doskonałym momencie, nie mając absolutnie żadnej konkurencji w okolicy. Przez lata byli liderami lokalnego rynku, wykonywali też zlecenia takie o charakterze ogólnopolskim dla bardzo, bardzo dużych firm i instytucji państwowych. A gdy kończyli ze swoim biznesem, w tym samym budynku działało kilka firm o podobnym profilu, a w internecie dało się znaleźć podobne produkty i usługi no, w dumpingowych cenach. No i firma rodziców była bardzo, bardzo ważna w naszym życiu. Po prostu sześć dni w tygodniu jeździli do pracy, żyli nią, no i w jakiś sposób wciągali mnie i brata do niej. Jako nastolatka mogłam oglądać, jak wygląda budowanie biznesu od środka, co się w nim sprawdza, a co nie. No i wyciągnąć sobie z tego parę wniosków na przyszłość. No ja sobie oczywiście te wnioski zebrałam i oto one. Czego nauczyłam się dzięki firmie rodziców? Jeden. Że nie warto stawiać wszystkiego na jedną kartę. Ja prowadzę biznes, mój mąż ma etat i nie, nie wyobrażam sobie, żebyśmy oboje pracowali na własny rachun- na własny rachunek. A już na pewno nie w jednym miejscu. Nie, nie wykluczam, że to mi się w przyszłości zmieni, ale póki co nie wyobrażam sobie takiego układu, bo pamiętam, jak źle to zagrało u nas.
Dwa. Nauczyłam się, że warto mieć odwagę robić swoje. Trzy. Nauczyłam się też, że własny biznes to są kosmiczne wyrzeczenia, ale też możliwość sięgania wyżej. I chodzi mi o to, że kiedy jesteś na etacie, z reguły masz jakiś sufit, którego nie możesz przebić. A będąc sobie panem, żeglarzem, okrętem, możesz wszystko. I sufit ustawiasz sobie gdzie chcesz. Hmm? Po czwarte, nauczyłam się, że dzieciom warto dawać w jakiś sposób dobry przykład. To ja, mój przypadek. Ale nie wolno im podawać wszystkiego na tacy. No i to jest przypadek mojego brata, bo to, jak się potoczyły nasze ścieżki życiowe, jest w dużej mierze uzależnione od tego, w jaki sposób nas właśnie również w kontekście tej firmy traktowano. Następny punkt jest taki, że trzeba myśleć o poduszce finansowej i inwestowaniu w, na przyszłość. To jest, to jest kluczowa e, sprawa. Po szóste, uważam, że czasem należy zmienić kierunek, by dostosować się do zmieniającej się rzeczywistości. No i ostatni taki punkt, taka lekcja. E, uważam, że nie wolno ignorować sygnałów świadczących o tym, że coś się wali. No jak się pewnie domyślacie, to wszystko razem zebrane sprawiło, że właśnie musiałam obserwować to, co obserwowałam. A nie będę ukrywać, że obserwowanie, jak rodzinny biznes upada, no nie jest najlepszym wspomnieniem mojego życia. No i najpewniej nie jest to też ulubiony temat moich rodziców. Natomiast no, nie zmienia przeszłości. Za to wiem, że mogę wyciągać wnioski na przyszłość. I absolutnie wierzę, że z tej historii mogę wydobyć zarówno przykłady pozytywnych działań, jak i cenną lekcję na temat tego, czego robić się nie powinno. No i nie wykluczam, że taka nauka na błędach jest nawet bardziej wartościowa niż dostawanie jakichś gotowych rozwiązań. I życie w przekonaniu, że naszym rodzicom zawsze wszystko wychodziło, bo wszystkim wychodzi. Bo tak naprawdę to jest kosmiczne obciążenie psychiczne i presja, z którą wielu nie jest sobie w stanie poradzić. Tymczasem rzeczywistość jest taka, że nie ma firm, nie ma ludzi, którym zawsze wszystko wychodzi. Ja mogłam obserwować biznesowe wzloty i upadki i dzięki temu wiem, czego chcę i czego nie chcę w swojej firmie. I mam ogromną nadzieję, że moja córka, obserwując to, co robię, też będzie wyciągała dla siebie cenne wnioski na przyszłość. Być może ona uzna, że za nic w świecie nie chce prowadzić biznesu z domu. No albo dojdzie do wniosku, że też chce pracować na własny rachunek. Nie wiem. Nie, nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale wiem, że moje dziecko będzie czujnie obserwować wszystko, co robię I to w jakiś sposób zaważy na tym, jakie podejmie decyzje. I ja sama miałam odwagę marzyć i sięgać po swoje, bo moja mama jest absolutną wymiataczką. Jest pracowita, jest przedsiębiorcza, silna, odważna i nigdy przenigdy nie wtłaczała mnie w schemat bycia taką a taką kobietą. I do dziś wspiera wszystkie moje działania. Kibicowała mi, gdy otwierałam bloga, kibicowała, gdy otwierałam firmę, kibicuje cały czas. Szczerze ciesząc się z sukcesu i dając wsparcie w takich bardziej nerwowych sytuacjach. I ktoś powie, że to naturalna postawa rodzica, ale ja dobrze wiem, bo znam takie przypadki, że są rodzice, którzy wolą, by ich dzieciom nie szło, bo wtedy jest nadzieja, że znów staną się zależne od nich. Hmm? Cieszmy się zatem i doceniajmy to, gdy rodzice są dla nas wsparciem, bo nie każdy ma tyle szczęścia. No i bardzo się cieszę, że trafiłam na te dwie publikacje, na ten artykuł i na tę książkę. No bo one nie tylko dały ten odcinek podcastu, ale też dały mi do myślenia na innym polu. Na przykład, że jeśli chcę być dobrym przykładem dla mojej córki, to nie tylko muszę robić swoje w biznesie, ale też pamiętać o zachowaniu równowagi. No, bo czasem jeszcze zdarza mi się pracować w godzinach, w których nie powinnam, a takich wspomnień dla mojego dziecka nie chcę. No i to jest najcenniejsza lekcja, jaką z tego wyniosłam i mam nadzieję, że ten odcinek skłoni Cię do paru przemyśleń. Być może dasz mi znać, co sądzisz na ten temat i jak widzisz przyszłość naszych córek. Obecnie w naszym kraju nie dzieje się dobrze, sytuacja kobiet nie jest dobra, ale ja wierzę, że wyrosną nam teraz świadome pokolenia, które zawalczą o system bardziej dla nas sprawiedliwy i system, w którym będzie <laughs> chciało się żyć. Na to liczę, taką mam nadzieję i bardzo jestem ciekawa, co przyniesie przyszłość naszym córkom, naszym dzieciakom, bo wiem, że dzisiaj nie jestem sobie w stanie wyobrazić tego, jak będzie funkcjonował świat w przyszłości. Zobaczymy. Czekam na Twoje przemyślenia. Daj znać, co o tym sądzisz i dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Pa!